Cześć, tu Darek na swoim blogu alekulturka kropka com. Co miesiąc staram się podsumować, co udało mi się przeczytać, obejrzeć i zrecenzować. To będzie już dwunaste takie miesięczne podsumowanie, ale pierwsze w takiej ciekawej filmowej formie. Mam nadzieję, że ciekawej. Liczę na Wasze komentarze i zdecyduję wtedy, czy kontynuować. No więc pierwszą książką w marcu, którą udało mi się przeczytać, no a raczej wysłuchać, był Sherlock Holmes Arthura Conana Doyle'a. Nie mam oczywiście okładki, więc posiłkuję się tutaj okładką wyświetloną na czytniku e-booków. Tak samo w przypadku drugiej książki, czyli Gogola w czasach Gogla Wacława Radziwinowicza. Mam ją w formie papierowej, ale cieszyła się taką popularnością wśród moich znajomych, że po prostu ustawiły się kolejki do jej pożyczenia, więc niech to świadczy o jej jakości i o tym, że warto tę książkę przeczytać. Kolejnym tytułem będzie Na glinianych nogach Terry'ego Pratchetta. Jest to książka z serii o świecie dysku. Jest to jedna ze starszych książek z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Jest to Terry Pratchett w swojej szczytowej formie, więc tym bardziej polecam. A tutaj kryminalna nowość, Ghostman debiutanta Rogera Hobbsa. Jest reklamowany jako, jako nowa gwiazda kryminału, jednak ta książka mnie, mówiąc szczerze, zawiodła, ponieważ było w niej bardzo dużo takich filmowych nawiązań, a raczej, a raczej cała książka jest utrzymana w filmowym stylu, bardzo dużo uproszczeń i fizyki rodem z Hollywood, więc, więc myślę, że zapewnienia z okładki nie są do końca prawdą. Stulatek, który wyskoczył przez okno i zniknął Jonasa Jonassona. Jeżeli bym miał ją streścić w jednym zdaniu, będzie to Forrest Gump, tylko gorszy. No cóż, jest to książka oparta na podobnym pomyśle. Stulatek opowiada w pewnym sensie o swoim życiu, o swoich spotkaniach z dyktatorami, o swojej historii. Jest pełna humoru, absurdu, ale tak nie takiego polotu i takiego geniuszu jak Forrest Gump. Książka noblisty Mario Vargas Llosy, Pantaleon i wizytantki. Jest to satyra na rzeczywistość polityczną i wojskową, niezwykle ciekawa i pomysłowa ze względu na formę, warsztat literacki, jaki tam został wykorzystany, na przykład niezwykłe raporty wojskowe. Raporty wojskowe wydają się dosyć nudnym, nudną rzeczą do czytania, ale tutaj Mario Vargas Llosie udało się sprawić, że pękałem ze śmiechu w czasie lektury. W marcu udało mi się także obejrzeć jeden film, Poważny człowiek braci Coen. Jest na okładce No tutaj nawet pisze komedia, jednak jest to film raczej troszeczkę filozoficzny i dla tych, którzy lubią kombinować i zastanowić się, o co tam naprawdę chodziło. To był taki krótki przegląd książek, które udało mi się zrecenzować w marcu. Gdyby któraś z Was, Was zainteresowała, znajdziecie o wiele bardziej szczegółowe recenzje na moim blogu, a linki do tych szczegółowych tekstów znajdziecie na dole, czy to w opisie na filmie w YouTubie, czy na moim blogu alekulturka kropka com. W marcu udało mi się także nagrać kilka bardzo fajnych wywiadów, czyli na przykład z Czesławem Mozilem, kabaretem Łowcy kropka b i przede wszystkim z Wacławem Radziwinowiczem, autorem książki Gogol w czasach Gogla.